They say there's someone somewhere for all of us out there, but I'm starting to doubt. 'Cause I've been looking, searching, trying to find the person that I've never found. Nobody hears me when I'm calling. Nobody saves me when I'm falling. Nobody stays there after morning. Nobody sees how hard I'm trying. Nobody knows I'm just surviving. Nobody holds me when I'm crying. Nobody holds me when I'm crying. Is it too much to ask for just a little taste, so I know how it feels?
Jesteśmy już... O, teraz mamy spadek minus 1% na 594 metrach wysokości przewyższenia. Kurde, już mnie to martwi, że znowu zjeżdżamy, bo znowu będziemy podjeżdżać. Tu jest płasko, ale wiaterek, wow. No i ten zapach niesamowity. Jak to wszystko pachnie. Kurczę, ale zjazd. No martwi mnie to. Człowiek tyle drapie do góry, żeby teraz zjeżdżać. Bardzo niefajnie. Co innego byśmy jechali do apartamentu, ale mamy wjechać na 600 coś. W lewo? Nie, prosto, no już myślałem. Postina Blaca. Co tam jest? Jakiś ten. Jakieś zabudowania. Zobaczymy na nawi, co to jest. Słuchajcie, tu cała ta góra jest taka droga. Dobra, fotelik na dół, jedziemy. A mi zostało 30%, wam powiem, baterii, bo nie doładowałem, miałem 90, 89. No o, Nereżicza. Mamy na Vidova Góra. Ale klimat. O, ale zapach. Niesamowity. Powiem wam, że tu się czuję, jakbym był naprawdę nad naszym morzem. Taki klimat. Wszędzie te szyszki. No i tu będzie znowu ten podjazd. Zobaczymy ile. Mamy 562, no to myślę chyba z tego, co czytałem, ze 100 metrów podjazdu. Oszczędzamy baterię, jedziemy na dwójce. Szybko pedałujemy.
Coraz bliżej jesteśmy, ale ile jeszcze, to nie wiemy. <laughs> Z dołu wyglądało blisko. I co? Gdzie? Tam? Tu? No i tu jest końcówka, my tam nie pójdziemy do góry, bo widzieliśmy te widoki po prostu po prawej stronie całe, gdzie podjeżdżaliśmy rowerami. Oni nie widzieli, jeżeli jechali z tamtej strony, to nie widzieli tego. Myśmy jechali z tamtej strony, więc wszystko tam zobaczyliśmy, tam vis widać, wszystkie te wysepki.